Rozmowy Instytutu Europy Środkowej.
Dzień dobry Państwu, witamy w rozmowach Instytutu Europy Środkowej. Marcin Superczyński i Jakub Olchowski. Witam Cię, Jakubie.
Dzień dobry.
Rozmawiamy o tym, co się dzieje wokół ataku rosyjskich dronów na Polskę sprzed kilku dni. Raczej nie będziemy mówili o tym, jakie to były drony, skąd przyleciały i tak dalej, ale bardziej skoncentrujemy się na tym, jak wygląda przepływ informacji związany właśnie z tym wydarzeniem i jakie informacje przede wszystkim zyskiwały na popularności w sieci. Jak to oceniasz, jak to odbierasz?
Przede wszystkim to warto zauważyć chyba, że bardzo dużo się mówi i to od wielu lat. Mówi się u nas i nie tylko u nas o wojnie hybrydowej. Wojna hybrydowa tu, wojna hybrydowa tam, wojna hybrydowa. To tyle razy już padło, tyle razy tak często się posługują tym dziennikarze, politycy i, i wszyscy, że to już nam spowszedniało, to, to weszło gdzieś tak do języka potocznego i sobie gdzieś tam, gdzieś tam fruwa. Pewnie wiele osób w ogóle nie wie, o co chodzi, bo, bo hybryd, hybryda im się kojarzy pewnie części populacji z silnikami, a drugiej części z paznokciami, a niekoniecznie z wojną. A więc to, co się wydarzyło w zeszłym tygodniu, to właśnie była, czyli w dziesiątego września i później, to właśnie jest wojna hybrydowa. Podręcznikowy przykład. Wojna hybrydowa to są, najkrócej mówiąc, to jest łączenie różnych działań militarnych, pozamilitarnych, czy jak kto woli kinetycznych i niekinetycznych. I to dokładnie właśnie było to, bo z jednej strony mieliśmy działania militarne, czyli kinetyczne, czyli wtargnięcie dronów w polską przestrzeń powietrzną i wszystko, co się z tym wiązało, a z drugiej strony mieliśmy działania niekinetyczne, pozamilitarne, czyli ogromną ofensywę, bo trudno uwierzyć, że, że, że to był przypadek, że to się zgrało jedno z drugim w, w, na taką skalę. A mieliśmy ofensywę propagandową i dezinformacyjną na, na, na gigantyczną skalę.
Obserwowaliśmy to obaj, dyskutowaliśmy poza mikrofonem, jak wyglądają komunikaty, jak są budowane. Wskazują w większości, że to są drony ukraińskie albo że specjalnie ukraińska obrona przeciwlotnicza nie zestrzeliła tych dronów, pozwalając wlecieć w polską przestrzeń powietrzną. Mniej więcej ten przekaz dominował, czy też w dużym stopniu był obecny. No i potem niestety był powielany i przyjmowany jako pewnik przez znaczną część społeczeństwa.
No i tu jest, tu jest jeszcze jedna rzecz, o której warto wspomnieć, mianowicie to, że w, żyjemy w takiej, stety albo niestety, w, w takiej epoce, w której przepływ informacji dzięki, dzięki współczesnej technice i technologii jest tak błyskawiczny i na taką, na taką skalę możliwy, że nigdy tak nie było dotąd w historii ludzkości, a to pozwala oczywiście na niebywałą skalę manipulacji. I to wykorzystują różni, różne podmioty to, to, to oczywiście wykorzystują. I to właśnie był przykład tego. To, co kiedyś, znaczy używanie mediów społecznościowych na przykład jest znakomitym narzędziem do działania służb specjalnych, różnych podmiotów, które właśnie sieją dezinformację, zamęt i tak dalej. Bo to, co kiedyś musieliby robić na przykład agenci służb specjalnych, chodząc po świecie i opowiadając różne rzeczy, oni dzisiaj już tego nie muszą robić, bo dzisiaj zrobią to za nich farmy trolli, botnety, które w setkach tysięcy sztuk powielą odpowiednią narrację. Zupełnie bezprecedensowe możliwości teraz są manipulowania i siania dezinformacji. Do tego dorzućmy, że ponieważ żyjemy w erze informacyjnej, to jesteśmy zalani informacją z każdej strony, wszyscy, codziennie. W związku z tym nie jesteśmy w stanie weryfikować tych informacji. To jest fizycznie po prostu często niemożliwe. I wreszcie po trzecie, no niestety taka ludzka też trochę natura, to jest niewiedza, to jest ignorancja jest też świetną pożywką, glebą świetną dla, dla dezinformacji. Ludzie nic nie wiedzą o dronach, dziewięćdziesiąt dziewięć procent społeczeństwa nie wie nic o dronach, o obronie powietrznej i tak dalej. No więc tym ludziom można wmówić wszystko, <laughs> że Ukraińcy nie zestrzeliwali, że specjalnie wpuścili. No, jak nic nie wiesz o systemie, o systemach obrony powietrznej, no to możesz oczywiście tak opowiadać, że one nie mają zasięgu, że spadając nie, nie zniszczyły pola, gleby i tak dalej. Można wszystko ludziom, ludziom wmówić. No i tego byliśmy świadkami właśnie. I to na ogromną skalę.
No dobrze, no ale jak z tym walczyć? No bo no żyjemy w państwie demokratycznym, zresztą Europa Środkowa, Europa Zachodnia to przecież państwa demokratyczne. No i w porównaniu do rządów autorytarnych czy totalitarnych sytuacja wygląda zupełnie inaczej. Łatwiej jest manipulować tutaj ludźmi właśnie w takim systemie, no ale trzeba się jakoś bronić. Czy masz jakiś pomysł albo jakieś rozwiązania, które mogą przeciwdziałać właśnie rozpowszechnianiu tych nieprawdziwych informacji?
Czyli wielokrotnie w różnych miejscach mówiłem, że walka z dezinformacją to jest jak walka z terroryzmem. To jest walka nie do wygrania, dlatego że terroryzm, jak i dezinformacja, to jest metoda walki. Nie da się zniszczyć metody, nie da się, nie da się pokonać metody, czy wyeliminować metody, w dodatku używanej od, od setek lat de facto.
Natomiast to, co się wydarzyło w środę i te reakcje też w, w przestrzeni informacyjnej na różnych poziomach, te reakcje, które wskazywały i wskazują, że to jest dezinformacja, że to jest propaganda i że mamy z tym problem, to paradoksalnie pewien plus tej całej sytuacji, bo o tym, że dezinformacja jest jedną z kluczowych broni strategicznych używanych przez Rosję, o tym się mówi od dziesięciu lat co najmniej w Polsce. O tym się mówi, o tym się pisze, ale to jest takie zawsze było niszowe i takie traktowane w zasadzie przez, przez władzę, przez, przez wiele mediów i, i tak dalej, w, w kategoriach ciekawostki, anegdotki. Aha, no bardzo, to bardzo ciekawe, że, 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 że coś takiego jest. Natomiast może wreszcie się obudzimy i może wreszcie zaczniemy to na poważnie do tego podchodzić, mając świadomość, właśnie nawiązując do tego, o czym mówiłeś, że państwa demokratyczne z góry stoją na znacznie słabszej pozycji niż państwa autorytarne takie jak Rosja, dlatego że Rosja kontroluje swoją przestrzeń informacyjną, kontroluje przepływ informacji i kontroluje to w dużej mierze, to co się pojawia w jej przestrzeni informacyjnej, a my nie, bo u nas jest wolność słowa. Więc jak sobie jeden poseł, drugi dziennikarz, polityk, publicysta i, i influencer i tak dalej wypisuje te różne swoje banialuki i opowiada, to nawet jeżeli one są sprzeczne z polską racją stanu, jeśli są nieprawdą, jeśli są zdradą właściwie, to niespecjalnie możemy z tym coś zrobić, bo oni tylko korzystają z wolności słowa, która jest immanentną cechą demokracji i fundamentem Zachodu. A w Rosji już się tak nie da, więc ja słyszałem takie pytanie, że skoro, skoro oni u nas sieją dezinformację, to dlaczego my u nich nie siejemy? No bo się nie da, bo tam to jest, bo tam nie ma wolności słowa.
Tam jest głęboka kontrola po prostu wszystkiego, co się ukazuje.
Przestrzeń informacyjna jest po prostu kontrolowana. U nas nie jest, bo nie może być, bo mamy wolność słowa. I tu jest problem, i tu jest problem. Natomiast tak jak powiedziałem,
Kwestia narzędzi, które powinny być używane w ramach państwa demokratycznego.
być może narzędzi, ale być przede wszystkim chyba jednak świadomości, świadomości ludzi i a, a jakiegoś poziomu spójności społecznej. Tak na marginesie te działania służą między innymi dezinformacyjne, służą rozbijaniu spójności społecznej, służą temu, żebyśmy się kłócili i brali za łby. To bodaj Katarzyna Wielka już mówiła, że Polaków nie trzeba podbijać. Ich wystarczy pokłócić i oni się, wtedy już można z nimi robić, co się, co się zechce. I ten scenariusz jest konsekwentnie przez Rosję, Rosję realizowany do dzisiaj.
Więc ważna jest ta spójność nasza społeczna i to, żebyśmy byli świadomi tego, że to jest problem i to jest zagrożenie i żebyśmy nie przechodzili koło tego obojętnie.
Umiejętność weryfikowania źródeł to jest kolejna rzecz, tak zwane kompetencje medialne, które między innymi zawierają się w tej definicji.
No tak, ale to tutaj, znaczy, ja uważam, że to jest jednak bardzo trudne, bo to, to wynika właśnie z, z tego, że nie mamy nawyku weryfikowania czego informacji.
Znaczy my mamy, tylko rozumiem, że
No, znaczna część społeczeństwa nie ma i też żyjemy, my także, ale i wszyscy właściwie, w różnego rodzaju bańkach informacyjnych, prawda? W takich bańkach filtracyjnych, że generalnie docierają do nas częściej te informacje, które nam odpowiadają, a niestety tak działają big techy, tak działają algorytmy wielkich mediów społecznościowych i to jest, to jest fatalne. Tu swoją drogą swego rodzaju winą za, za to, co się, co się dzieje i jak można uzbroić informacje, trzeba niestety obarczyć te wielkie koncerny technologiczne i media społecznościowe.
podejrzewam, że w najbliższym czasie będziemy się, będziemy świadkami podobnych sytuacji, też na taką masową skalę, przy okazji różnych wydarzeń, no bo należy się tego spodziewać w dalszej lub bliższej perspektywie.
No oczywiście, że tak. Tu dowolna rzecz będzie wykorzystywana w kontekście na przykład, znaczy najprostszy przykład. Rosja już wie, Rosjanie już wiedzą, że w Polsce już udało się rozkręcić te, te nastroje antyukraińskie, więc będą na to grać bez przerwy, bez przerwy coraz bardziej. No i efekty, efekty niestety tego widać no już takie namacalne wręcz.
Bardzo dziękuję, Kuba, za tę rozmowę. Do usłyszenia.
Dziękuję.